Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj lecimy, tak jak ostatnio, z zabiegiem T3 w pszenicy. Tym razem leci tutaj Banatus. Mamy dzisiaj 14 czerwca, godzinę parę minut po 20. Już fajnie, 15-16 stopni. Dzisiaj naprawdę mamy bardzo fajne warunki, bezwietrznie. Ostatnimi dniami właśnie był problem, żeby złapać jakieś sensowne warunki pogodowe. Właśnie dzisiaj lecimy. Co tu, no, dajemy to samo, co dawaliśmy w Avenue, czyli tutaj idzie troszkę więcej, akurat dostaje Banatus troszkę więcej basfoliaru, bo tam prawie 6 litrów. 6 litrów, do tego idzie deltametryna, standardowo 50 na hektar, do tego karnadinę 200, metkonazol w postaci X-metu 43 gramy mi wychodzi, 43 gramy metkonazolu i 125 gram, czyli pół litra tebukonazolu w postaci Oriusa. I tak to właśnie wygląda. Dajemy 220 litrów cieczy. Chcę właśnie jak najlepiej spenetrować ten łan. Może łan łanem, ale kłosy po prostu, żeby były jak najładniej spenetrowane. Banatus wygląda naprawdę, naprawdę przepięknie. Mówię już trzeci rok sieję tą odmianę i naprawdę wygląda petarda. Wygląda petarda naprawdę. No u nas warunki dopisują. W czerwcu spadło u nas już 55 litrów. Tak, 55 litrów. Temperatury nie są jakieś strasznie wysokie. Nie są jakieś strasznie wysokie, bo tak właśnie koło ostatnimi dniami to 20 stopni było problemem osiągnąć, a dzisiaj była taka ładniejsza, około 23 stopni, słoneczko. Wczoraj normalnie musiałem chodzić w bluzie, no bo było tak zimno. Tutaj właśnie nas burze jakieś omijały, bo dosłownie 5 km z jednej, z drugiej strony przechodziły naprawdę bardzo, bardzo silne burze.
Z dużym, dużym gradem, bo grad wielkości jajka kurzego, więc no tam no prawie można powiedzieć, że niektórzy już mają po żniwach, nie? U nas dzięki Bogu się to jakoś no nie doszło do nas, spadło wtedy 19 litrów, 19 litrów, ale to był sam deszcz, bez żadnych innych anomalii, więc na plus. Więc fajnie, to teraz warunki do nalewania kłosa są bardzo fajne. Zaraz wyskoczę tutaj, pokażę Wam, jak to wygląda z zewnątrz. Tak, Banatus ma tak właśnie około 9-10 pięterek. Zależy, te główne, mocne kłosy mają przeważnie po 10, czasem nawet się trafia 11. Ale a tak te właśnie z tych słabszych źdźbeł mają przeważnie 8 pięterek, tam właśnie jedno zredukowane. Ale ogólnie, no mówię, łan wygląda fajnie, dosyć, dosyć gęsto, więc jak nic się nie pokrzaczy, to wydaje mi się, że wyniki będą ciekawe. To, no, dobra, zatrzymamy się. Pokażę Wam właśnie, jak to wygląda. Wszystko mamy powłączone. Tak to się właśnie prezentuje. Wyjdę trochę, odejdę do traktora. No naprawdę, naprawdę wygląda pięknie, zdrowy, czyściutki łan. No, tak jak mówiłem, tu główne kłosy są praktycznie całe pozawiązywane, te słabsze, no, jak widać tutaj te ostatnie, najniższe pięterka to właśnie potrafią być niezawiązane. Mówię, no bardzo, bardzo mi się podoba ta odmiana. Zdrowa mączniaka, no gdzieś tam troszeczkę na dolnych liściach się pokazuje. Zaraz zobaczymy, pokażę Wam, jak to wygląda, jeżeli chodzi o pokrycie liścia. O, tu skrzypioneczkę mamy. Właśnie dodaję ten rytroid, żeby to zwrócić, no i mszycę. Mszycę, o, nie wiem, czy będzie widać, dopiero jechałem. Pięknie, pięknie pokryte liście. No naprawdę wygląda to rewelacyjnie. Mówię, mam nadzieję, że to Jak to, o, pięknie, pięknie naprawdę ten Basfoliar robi super robotę, jeżeli chodzi właśnie o takie tematy adiuwantowe właśnie. Może, mam nadzieję, że troszkę uda mi się, może trochę wpłynie na korzyść, jeżeli chodzi o parametry właśnie Banatusa, bo w tamtym roku no nie poszła jako paszuwa niestety, bo z jednej strony może to było spowodowane tym, czekajcie, rzucę kamerę na głowę. No właśnie, tak jak mówiłem, mam nadzieję, że może ten Basfoliar troszkę pomoże podbić mi parametry, bo w ostatnim roku, tak jak mówiłem, właśnie nie miałem problem z osiągnięciem parametrów. Głównie gluten, bo miałem tak około 23, 24 w Banatusie, jak mi wychodziło, to już było naprawdę fajnie. Mówię, był z tym problem. Białko tam było około 12, no to też trochę za mało. Po prostu też mogła być taka sytuacja, że za duży plon, który udało się osiągnąć względem nawożenia, bo średni plon Banatusa w tamtym roku, nie wiem czy mówiłem, czy nie mówiłem, po sprzedaży, po zważeniu wyszedł 9 ton 900 kg, więc petarda. Z 22 hektarów, tak, 22 hektarów, więc super. No i był robiony na 180 kg wiosną, więc może to było troszkę przymało, żeby ogarnąć temat plonu i parametrów, więc w tym roku jedno to, że jest ponad 200 kg w czystym składniku pompowane. No to właśnie tutaj jeszcze dorzucam ten Basfoliar, właśnie, żeby może, łudzę się, że może troszkę to pomoże. A jeszcze do tego idzie siarczan magnezu, zapomniałem, ponad 6 kg na hektar. No to więc tak to wszystko się prezentuje. Zobaczę jeszcze, czy uda mi się coś nagrać z grochu. Może jeszcze coś tam dopowiem. Zobaczycie, jak to wygląda, ale w razie już się pożegnam, więc dzięki za oglądanie. No i trzymajcie się do następnego, cześć.